Cześć! Dziś zapowiedziany odcinek o grzybowym śledziku w jogurcie kokosowym lub w śmietanie kokosowej, czyli po postnemu w sam raz na Wigilię. Surowiec na śledzika to kiszone grzyby, głównie kurki, maślaki i podgrzybki. Teraz krótkie wyjaśnienie pewnej kwestii, a do śledzika wracam w około drugiej minucie i 50 sekundzie filmu. Zapowiadałem, że przed świętami na kanale pojawi się odcinek o tym właśnie śledziku, plus odcinek o wyrobie jogurtu kokosowego, jednak nie udało mi się uzyskać mimo kilku podejść tego domowego jogurtu kokosowego. Sprawa zdawała się być prosta i myślałem, że pójdzie łatwo. Główny problem polega na tym, że uparłem się, że zrobię jogurt kokosowy z mleka kokosowego własnego wyrobu. No bo co to za domowy jogurt kokosowy, jeśli wyrabiany byłby z mleka z kartonu kupionego w sklepie? Jednak z domowego mleka, takiego wyrabianego z wiórków kokosowych, ciężko to idzie, bo wychodzi ono mało tłuste, do tego rozwarstwia się i te zakupione zakwaski jogurtowe nie bardzo miały moc przerobić to domowe mleko na jogurt. Nie pomógł też dodatek oleju kokosowego, którym chciałem dotłuścić, zagęścić to domowe mleko. Nawet składy wszelkich sklepowych jogurtów zawierają przeróżne dodatki, jak pektyny, skrobie, mąki ziemniaczane, ryżowe lub z tapioki, dodatki agaru, żelatyny, czasem też gumę guar. Jeszcze inny dodatek to na przykład mączka chleba świętojańskiego, czyli z tego co mi wiadomo to po prostu karob, który też faktycznie zagęszcza, ale jednocześnie też nadaje zbliżony do kakaowego posmak, więc do takich czekoladowych, kakaowych jogurtów kokosowych pewnie by się nadał. Ale już do śledzika na słono raczej nie. Tak samo wszelkie vlogowe przepisy zawierają podobne dodatki. No ludzie po prostu kombinują jak mogą, żeby nadać temu kokosowemu jogurtowi konsystencję jogurtu, bo ze zwierzęcego mleka wyrób jogurtu to ponoć prosta sprawa i przebiega bez komplikacji, a tu są komplikacje, więc po prostu odkładam odcinek o wyrobie jogurtu kokosowego na przyszłość. Dajcie mi jeszcze popróbować, potestować, pobawić się z tym, bo chcę wypuścić po prostu kompletny o tym odcinek. Generalnie będę chciał zamknąć, wyczerpać temat, zawrzeć też w nim kwestię produkcji ciągłej, a więc już bez używania kolejnych zakwasek, które są dość drogie, a po prostu zaszczepianie kolejnych nastawów jogurtowych już gotowym jogurtem, tym uzyskanym dzięki zakwasce. Reasumując, miał być śledzik z własnym jogurtem kokosowym, ale koniec końców użyłem do wyrobu kupionych jogurtu i śmietany kokosowej. Nie podaję producentów, ale na zdjęciach na ekranie podaję ich składy. Śledzik ma być jedną z potraw na tegorocznym wigilijnym stole. Wyrabiam go 18 grudnia, mam nadzieję, że wytrwa. Dodałem też trochę octu jabłkowego, oczywiście domowego, dodałem też trochę chrzanu naturalnego. Do tego będzie przechowywany w lodówce i w słoiku wekowym, takim zamykanym, więc myślę, że ma duże szanse dotrwać. Jak widać, grzyby mają bardzo fajną konsystencję, takiego delikatnego śledzika, do tego stopnia, że mama, próbując to, była przekonana, że to jest śledź. Grzyby są lekko sprężyste, ale też miękkie. Kurki bywają też lekko chrupkie. Ogólnie grzybki petarda. Potrawę starałem się przyprawić typowo po polsku, a więc tak jak przyprawia się też standardowego wigilijnego śledzia w śmietanie. Składniki.
Opcjonalne dodatki, na które ja się zdecydowałem. Uwagi do składników. Co do składników, to trzymam się generalnej zasady, że ma być prosto, a jeśli chodzi o kolory, to ma być możliwie biało i zielono. Robiąc research, trafiłem też wielokrotnie na twierdzenie, że polski śledź w śmietanie to taki z jabłkami. Szczerze mówiąc, chyba jeszcze takiego nie jadłem. Nie lubię też mieszać owoców z innymi potrawami, ale zaciekawiło mnie to. No i spróbowałem z tym jabłkiem i przyznaję, że naprawdę fajnie się skomponowało. Dałem go tylko 50 gram. Ok, przechodzimy do wykonania. Grzyby odsączam, nie płukam, bo pachną pięknie i niech ten zapach się razem z tą odrobiną zalewy, którą grzyby są oblepione, przeniesie do naszej potrawy. Większe okazy grzybów kroję w plasterki. Kształt w zasadzie jest dowolny. Większość moich grzybków jest nieduża, idealnie się więc nadają bez krojenia, a jakieś wybitnie małe kawałki, skrawki i tak dalej też się oczywiście nadadzą jako taki wypełniacz w sałatce. Obieram i płukam cebulę i jabłko. Jabłko ścieram na tarce, a cebulę kroję w malutką kostkę. Do miski wrzucam grzybki, cebulę, ogórka kiszonego i jabłko, dodaję jogurt kokosowy i śmietanę kokosową, przyprawiam i dobrze mieszam całość. Z przypraw użyłem tylko pieprzu świeżo mielonego i pieprzu zwykłego. Z soli zrezygnowałem, ponieważ grzyby same w sobie były dość słone. Ewentualnie jeszcze je dosolę, jak to się wszystko w lodówce ładnie przegryzie i będzie już ten finalny smak. Użyłem też jeszcze dwóch dodatków, małą łyżeczkę chrzanu i małą łyżeczkę octu jabłkowego. Miałem dodać liść laurowy i ziele angielskie, ale były one w kiszonych grzybach i te grzyby mają dość mocny ich aromat, więc odpuściłem dodawanie ich do potrawy. Dałem jeszcze odrobinę suszonego, mielonego czosnku. Tak mnie poniosło na końcu przyprawiając i dosyć fajnie się to skomponowało. Przyprawiam i dobrze mieszam całość. I na dziś to tyle. Życzę powodzenia, smacznego i na zdrowie, bo trochę ciężkie czasy nadeszły, więc dbajmy o siebie, dbajmy o siebie nawzajem, bądźmy dla siebie życzliwi, mili, pomocni, szczególnie w święta, ale nie tylko, bo jakaś dziwna rzecz się dzieje na świecie, niby się to uspokaja i oby się uspokoiło i znikło z naszych żyć, ale nie wiadomo, w którą stronę to pójdzie, a jak będzie źle, to liczyć będziemy mogli tylko na siebie. Więc bracia Polacy, siostry Polki, Słowianie i wszyscy inni dobrzy ludzie, szanujmy się, pomagajmy sobie nawzajem. Wszystkim bez wyjątków życzę wesołych, ciepłych, rodzinnych, smacznych i zdrowych świąt i szczęśliwego, pomyślnego nowego roku. Do następnego. Cześć!